Dzień dobry, witam wszystkich. Środa, mamy spóźnienie, ale zamykałem jeszcze moje pozycje, także musicie mi wybaczyć. Troszkę się przedłużyło, ale bardzo fajne trady wyszły. Widzicie wszystko na Twitterze, także nie będę o tym mówił, spoilerował, bo wszystko było pokazywane. Dajcie znać, czy widać, czy dobrze słychać. Mam nadzieję, że zgłosiliście się już po odbiór symulatora Fibonacciego. Wczoraj robiłem spotkanie na ten temat, pojawiło się oczywiście bardzo dużo pytań, a Łukasz, a kiedy, a kiedy można obejrzeć, a do kiedy można odebrać i tak dalej. Wszystko jest w jednym miejscu spisane, żeby właśnie tego typu pytań uniknąć. Na czacie Wam wrzuciłem fibo team school kropka p l łamany przez symulator Fibonacciego, tam jest pełny opis projektu, co otrzymacie. Będzie też nagranie z wczoraj, więc jeżeli chcecie, to sobie warto obejrzeć, bo naprawdę jest tego bardzo, bardzo Dużo, także do wakacji ten materiał po pierwsze chcę Wam dać, po drugie spotkać się na webinarze, żeby wszystko porządnie przerobić, więc mamy dobrych kilka miesięcy takiej wspólnej pracy, no bezpośrednio ze mną, nie? A symulator Fibonacciego oczywiście jest dla Was i komplet materiałów, czyli P D F, opisy, no i te najważniejsze nagrania. Pamiętajcie, że to co mówię, co pokazuję, nie są to żadnego rodzaju zachęty do tradingu, nie są to rekomendacje, nie jest to przedstawianie jakiegoś świętego graala, bo oczywiście go nie ma w tradingu, pokazywanie pewnych metod statystycznych bazujących na powtarzalności i prawdopodobieństwie przede wszystkim, które dają pewnego rodzaju przewagę w tradingu. Jakiego rodzaju przewagę? Ja może na konkretach zacznę, bo jak wiecie, nie lubię teoretyzować, a lubię pokazywać na faktach, na liczbach najczęściej, na wynikach, tak, w momencie jak nie było widać prawej strony wykresu, na przykład jak wczoraj, piękne setupy, no wczorajszy dzień taki chyba przełomowy, w kwietniu zdecydowanie dla mnie najlepszy, wczoraj i dzisiaj, nie? Dzisiejszy poranek, więc można powiedzieć, że te dwa dni zrobiły mi praktycznie wynik, no chyba na cały miesiąc, mogę powiedzieć, że spokojnie, mimo że mamy dopiero, zobaczcie, piąty dzień kwietnia. No w tradingu często tak jest, że jeden, dwa, trzy dobre dni jak siądą, no a wczoraj siadło, dzisiaj siadło, także jeszcze gdzieś tam kiedyś docisnę, może jutro na akademii i, i, i ta norma, ten target miesięczny jest osiągnięty. Na milionowym portfelu czy będę pokazywał? Tak, będę pokazywał, odpowiadając na pytania po świętach, przypominam, ruszamy, wiem, że, że się nie możecie doczekać, no ale przed nami święta, wielki tydzień, więc tak za tydzień planowany start za tydzień albo w czwartek, zobaczymy, dwunastego albo trzynastego kwietnia w połowie chcemy rozpocząć, no i też to kontynuować. Jeżeli chodzi o dalsze, dalsze spadki na indeksach, uważam, że jakby technicznie miejsca mamy i to dosyć dużo, tak? Począwszy od Stanów, skończywszy na naszym WIG dwadzieścia. E, zacznę może od DAXa, tutaj bardzo ładnie sto sześćdziesiąt jeden, o którym mówiłem wczoraj, zakończyłem dokładnie nagranie tymi słowami, że znajdujemy się, czy dochodzimy do ciekawych, bardzo ciekawych miejsc właśnie na indeksach, prawda? No oczywiście sto sześćdziesiąt jeden było głównym poziomem i głównym mierzeniem, układ harmoniczny kraba, to wszystko było pokazywane, co się stało. Zwróćcie uwagę jedynie na precyzję, bo skuteczność, mam nadzieję, że jesteście świadomi, jak duża jest skuteczność, jeżeli chodzi o wykorzystywanie technik Fibo, tak, czy autorskiej, autorskiego podejścia Fibonacci fale wolumen. Tutaj chodzi przede wszystkim o precyzję. No, w mojej ocenie nie ma bardziej precyzyjnego i przy okazji skutecznego narzędzia do tradingu, co też pokazuję, udowadniam właśnie chociażby w takich momentach. Jeżeli chodzi o ten potencjał spadku, bo tutaj to bym chciał Wam pokazać, jest on dosyć duży. Tu może być po, po drodze, to nie jest tak, że rynek się od razu sypnie i będą trzy jakieś czy cztery mocne sesje spadkowe. Nie sądzę, żeby było tak od razu. Natomiast wszelkiego rodzaju podbicia, czyli jakaś głowa z ramionami dalej na spadki, jakieś mierzenie tego spadku wewnętrzne, oczywiście mowa o pięćdziesiąt sześćdziesiąt jeden, to będą okazje do tego, w mojej ocenie, tak jest moje zdanie, ja w sumie na to poluję, do tego się przymierzam, to będą okazje do tego, żeby gdzieś próbować e, Dalej grać na spadki. Dlaczego? Dlatego, że ruch tego typu, nawet jeżeli on miałby być korektą, czy ten spadek będzie jedynie, tak, w cudzysłowie oczywiście, jedynie układem korekcyjnym, to pamiętajmy, że na spadkach i układy korekcyjne są zawsze trójfalowe, więc to nie jest tak, że będzie jedna fala i od razu się odbije. E, odbić się może, ale to będzie fala B i przed nami ta najciekawsza dla traderów, dla geometryków, traderów harmonicznych fala C D, nie? Czyli ta ostatnia, trzecia. I mniej więcej tego typu scenariuszy wyczekuję, na to czekam. No tutaj, tak jak mówię, miejsca do spadków mamy dosyć dużo. Pamiętajmy, w tradingu jest bardzo fajna zasada, wykorzystuję ją w taki dwojaki sposób i do wyjścia, ale często też do wejścia, czy też informacyjnie, nie? No tutaj zasada najbliższego Z Z B, o tym mowa, piętnaście tysięcy czterysta pięćdziesiąt, czterysta sześćdziesiąt. To jest taki docelowy target. Tutaj też mam na celowniku ten szeroki one to one, on chyba nawet jest niżej z tego co pamiętam. Mowa oczywiście o mierzeniu F S sto, ten układowy balans, tak, widzimy, że troszeczkę niżej jest. Podsumowując, według mnie piętnaście czterysta, piętnaście czterysta sześćdziesiąt punktów na DAX-ie jest na celowniku. Ruchu czy fali mamy dużo spadkowej miejsca, dlatego cały ten ruch proszę obserwować i mierzyć go odpowiednio falowo, tak, żeby to było na zasadzie fala A, B, B, C. Podbicie gdzieś tam Fibo, precyzja i dalsza, dalsze spadki do Z Z B. WIG dwadzieścia, tutaj też sytuacja bardzo, bardzo ciekawa. Tak, na WIG-u dwadzieścia tutaj mówiliśmy o takich poziomach wynikających przede wszystkim z mierzeń, ale też z układu harmonicznego. Tutaj akurat WIG dwadzieścia, pamiętajmy, on jest wolniejszy zdecydowanie jak Nasdaq czy DAX niemiecki, więc tu się dzieje po prostu wszystko wolniej. Nie znaczy, że nie dzieje się jakoś nietechnicznie, czy są chaotyczne ruchy. Nie, rynek jest po prostu taki no bardziej ślamazarny, można powiedzieć, wolniejszy. Niektórzy się śmieją, tak pół żartem, pół serio mówią dla emerytów, tak? No, coś w tym jest. Ja na WIG dwadzieścia rzadko mam jakieś pozycje, już nie mówię o akcjach, chociaż na kontraktach co nieco mi się tam zdarzy, czy WIG dwadzieścia, czy na K G H M-ie, czy na P Z U, to są moje takie ulubione futuresy, mówię, tak? Nie akcje, tylko kontrakty terminowe, właśnie na te akcje, czy na WIG dwadzieścia. No jeden z pomysłów jest tysiąc osiemset pięćdziesiąt. To jest poziom, który też biorę pod uwagę. Tu mamy układ harmoniczny, mamy małe, duże fi, więc bardzo dobrze wygląda to od strony geometrycznej. Precyzja, widzimy, tych mierzeń jest bardzo duża, poziomy się praktycznie na siebie nałożyły. Wzmocniono oczywiście tutaj takim głębokim układem deep crab. No, najważniejsze jest to, że punkt D jest właśnie na wysokości tych mierzeń Fibonacciego. Więc tutaj pytanie, czy w ogóle będzie to podbicie, bo pamiętajmy, że są dwie zapory podażowe. Pierwsza, ta słabsza, słabsza w sensie kombinacja, jeżeli chodzi o pięćdziesiąt i sto dwadzieścia siedem i dwa. Pamiętajmy, że ona statystycznie jest słabsza. Ja rzadko kiedy ją tak naprawdę biorę pod uwagę, natomiast ten setup wyżej oczywiście mocniejszy. Tak? W tym momencie rynek reaguje od pięćdziesiątki i sto dwadzieścia siedem i dwa na wolumenie podażowym, co jest dla mnie informacją, że ta podaż się zaczyna pojawiać i te większe spadki prawdopodobnie dopiero docisną, tak? Dopiero przed nami, więc ja tutaj czekam e, gdzieś tam na takie podbicie, wiecie, rodzaj pułapki. Często to się pojawia, tak? Że widzimy tutaj mierzenia, gramy na pierwsze odbicie, rynek próbuje wrócić i nadbija ten poziom. Nie, ja właśnie na to nadbicie czekam, a wyżej e, stoją bardzo ładne poziomy, więc nawet to nadbicie może sięgnąć tysiąc osiemset czterdzieści, tysiąc osiemset pięćdziesiąt, tak, tych mierzeń, więc WIG dwadzieścia jest ciekawiej. Dokąd zmierza, odpowiadając na pytanie dzisiejszego odcinka, no według mnie zmierza do poziomu Fibonacciego. Przechodzimy dalej, Stany Zjednoczone, U S sto, zobaczmy, co się dzieje na Nasdaqu. No Nasdaq też się dosyć ładnie sypnął, też to wszystko było pokazywane, kontrolowane bardzo ładnie, ta dywergencja, nie wiem, czy pamiętacie, mówiłem na wolumenie skumulowanym, bardzo ładnie zadziałała. Ruch jest trójfalowy, w sumie Nasdaq troszeczkę wyprzedza DAXa, nawet patrząc od strony falowości, tak? Ta fala C D, czy ta fala właśnie kończąca ten układ korekcyjny, ona już jest do pomierzenia i do wyznaczenia, tak? trzynaście tysięcy siedemdziesiąt trzy punkty. Tu mamy taki bardzo głęboki układ harmoniczny. No jest, nie mogę powiedzieć, że jest zły, zaraz go pomierzę dokładnie, żeby nie być gołosłownym, bo musimy sprawdzić, czy precyzję mamy na mierzeniu, czy na wysokości F S sto, także w tym momencie robię ten pomiar, oczywiście od X do A. Punkt B pięćdziesiąt, D nawet głębiej, bo jeżeli mówimy o układzie nietoperza, to bullish bar, czyli wzrostowa formacja nietoperza sięga osiem osiem sześć w punkcie D, a więc ten poziom trzynaście tysięcy osiemdziesiąt, trzynaście tysięcy pięćdziesiąt, prawda? Potencjalny zakres dalszy do spadków. Jeżeli chodzi o surowce, towary, zobaczmy na złocie, co takiego się dzieje. No, chyba nie ma żadnych złudzeń, moi drodzy, tak? Układ, no, praktycznie nie ma o czym gadać, słuchajcie. Mam nadzieję, że kupę kasy na tym zarobiliście, bo setup był książkowy, było to pokazywane, począwszy od niedzielnej odprawy, wczoraj, przedwczoraj, no i w końcu to się stało. Także gratuluję Wam, gratuluję sobie, bo zarówno złoto, srebro dało w tym roku zarobić najwięcej. Tak, dało w tym roku zarobić najwięcej. Mówię dało już tak w czasie przeszłym, bo pozycje są skeszowane, zamknięte, nie tak jak na dolarze do złotego, gdzie cały czas, przypominam, walczę. Był fajny zarobek na papierze, mocno cofnęło, schedżowałem, teraz lecę w drugą stronę, nie? No ale to będę też na milionowym portfelu pokazywał i tłumaczył, bo tam są pewnego rodzaju takie matematyczne zależności w kontekście wyprowadzenia czy prowadzenia tych pozycji, nie? Wyprowadzania rachunku. Dobra, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o złoto, tutaj na pewno przypominają sobie mierzenia, w sumie to jedno najważniejsze, dwa tysiące pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt sześć, które jest wyżej, prawda? sto dwadzieścia siedem i dwa. Oczywiście może być reakcja, więc to nie jest tak, że najpewniej gładko ten poziom wybije, przeleci i od razu od, i od razu sięgniemy do dużego fi. Raczej tak nie będzie, natomiast układ Butterfly'a jest po drodze. No proszę o tym pamiętać, że ta reakcja, to zagranie dwa tysiące trzydzieści trzydzieści jeden często się pojawia, no bo jakby nie było, jest to układ harmoniczny, jest precyzja, jest punkt D, prawda, więc ten trójkąt, jakby zasięg wybicia, uważam, że za chwilę będzie już wypełniony. Przypomnę jedynie, o jakim trójkącie mowa, no, pokazywałem go wiele razy, ale może nie wszyscy są na bieżąco, więc ten układ trójkąta był pokazywany, raz jeszcze przypominam, przed momentem wybicia wczorajszym czy przedwczorajszym. Nie, to było już od niedzieli, od prawa, a więc trzy dni temu mówiono o tym, że jeżeli pęknie sześćdziesiąt jeden, nawet taki był odcinek ostatnio, no to kierujemy się wyżej i też tak się stało. Ja na to grałem, także e, może na, można to sprawdzić. E, lecimy dalej, ropa W T I. Zresztą pewnie na niedzielę, na tych, e, na milionowym portfelu to pokażę. Jeżeli chodzi o ropę W T I, no na ropie powiem Wam jakoś nie mam przekonania, tutaj coś spadać nie chce. Ten wolumen jest taki malejący, też nie za dobrze, tworzy się konsola. Czy będzie domknięcie luki? Według mnie nie. Pamiętajcie, że jest bardzo potężna statystyka, tak, mówiąca na temat tego, jaki czas, jaka, no taki obszar czasowy, prawda, tak zwane okna czasowe, teoria okien czasowych, jak, ile czasu mamy na domknięcie luki jest do dwóch dni, a dzisiaj mamy trzeci, tak, od momentu luki weekendowej mówimy. No i w ogóle się nic tutaj nie szykuje, żeby zamknięcie tej luki do siedemdziesiąt pięć siedemdziesiąt było, więc uważam, że jej po prostu nie będzie. Tu mogą być układy takie wewnętrzne. Wewnętrzne nie znaczy, że złe czy chaotyczne, mogą być wewnętrzne geometrie, są tego typu setupy, czy korekty płaskie, A B równa się C D, czy po prostu chodzimy od bandy do bandy, no i tutaj takie wsparcie solidne na siedemdziesiąt dziewięć czternaście jest. Widzimy, że z F S sto jest korekta płaska, tak, z wykorzystaniem równości czy też symetrii fal. No ale niżej siedemdziesiąt dziewięć dziesięć. Nie mam dużego przekonania, w tym momencie pozycji żadnych nie mam. Czy będę miał w tym tygodniu? Raczej nie, bo mam dużo ostatnio na walutach, na indeksach, coś tam na złocie. Może to zewnętrzne zaatakuje. Ropy w tym momencie nie czuję. Także takie jest moje podejście do tematu. U S D P L N. Zobaczmy U S D P L N. No tutaj mierzenia zewnętrzne, nie? Tutaj mierzenia zewnętrzne w sumie nic się nie zmieniło. Jedyne co, no to taka mała przypominajka z mojej strony, że kierujemy się prawdopodobnie na pierwsze mierzenie. No pierwsze, pierwsze, nie pierwsze, tak? Tutaj ten mocniejszy oczywiście jest niżej, mowa sto sześćdziesiąt jeden, natomiast sto dwadzieścia siedem są po drodze, jakby nie było, zdecydowanie. Mamy tutaj cztery dwadzieścia pięć pięćdziesiąt, no i ten taki nasz, no nie chcę powiedzieć pewniaczek, żeby znowu ktoś tego źle nie odebrał, to są oczywiście takie moje żarty w cudzysłowie pewniaczek, nie, że mocny poziom technicznie, nie, a, a, a nie jakiś tam pewniak, że trzeba na niego zagrać. Absolutnie nie są to rekomendacje, żadne porady inwestycyjne. cztery dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy, tak, te mierzenia zewnętrzne technicznie są mocniejsze, już nie będę używał tego słowa, żeby nie robić zamieszania. Natomiast po drodze sto dwadzieścia siedem, też ciekawy na cztery dwadzieścia pięć pięćdziesiąt. No dobra, na zakończenie Bitcoin. Pamiętajcie, żeby odebrać sobie system, system jakiś symulator Fibonacciego, bo tam jest w pakiecie razem to wszystko. Dzisiaj będę kompletował, już pierwsze osoby spełniły warunki, także będę Wam to wysyłał. Pamiętajcie, żeby napisać do mnie, ewentualnie do Moniki, tak żeby był porządek. Jak mam zielone światło, materiały lądują u Was na skrzynce mailowej. Wszystko jest przygotowane. Jeżeli chodzi o Bitcoina, no to moi drodzy, górą wychodzimy. Szczegóły gdzie są? Padło pytanie. Na czacie macie opis projektu, także bardzo proszę się zapoznać. Ja tam dołożę nagranie, które też jest na naszym kanale. No i, i lecimy z tematem. A jeżeli chodzi o Bitcoina, mierzenia zewnętrzne pokazują bardzo, ale to bardzo ładnie i co ważne dla nas, bardzo precyzyjnie te poziomy, które są wyżej. No, tak jak mówiłem ostatnio, tak powtórzę się, no ale akurat z technicznego punktu widzenia wszystko jest dalej aktualne. To jest kwestia czasu. trzydzieści i pół tysiąca, no trójka z przodu, trzydzieści ka, jak to się mówi, no uważam, że jest na celowniku, także nie jest oczywiście to strefa popytowa, tylko podażowa, więc kolor czerwony, żeby tutaj niepotrzebnie nie, nie wprowadzać zamieszania. Jeżeli mówimy, czy pokazuje jakiś kolor czerwony, podażowy, no to raczej jest to opór, spodziewamy się reakcji, jeżeli popytowy, no to w kontekście odbicia, ale na kupno, nie? To jest logiczne. Dobra, tyle moi drodzy na dzisiaj. Jutro pamiętajcie Akademia o godzinie szesnastej, więc handlujemy na żywo na sesji amerykańskiej. Symulator Fibonacciego jest do odebrania, szczegóły macie na mailu. No a jeżeli czegoś potrzebujecie, to piszcie do mnie na Telegramie. Miłego dnia Wam życzę, powodzonka, trzymajcie się, cześć.